I do tyłu. I teraz tak. Teraz tak. Tak, tu, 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 tu. A teraz tak. Tu. Tu.
Tu, tu, tu.
Ale rączki. Tu, tu. A teraz tak. I nóżki teraz. I szybko. I wolno. I szybko. Dobra, a teraz tak. Pięty o pośladki, o tak. I szybko. I wolno. I szybko. I garda teraz. I bach. I bach.
Bach.
I bach.
I bach.
I garda. I bach. I bach.
I bach.
I bach.
I bach.
I bach.
I bach.
I druga ręka. Hop.
Hop.
A druga przy szczęce. Hop. Tu garda. Garda i bach.
I bach.
I garda. I bach.
I bach.
I bach.
I bach.
I bach.
I bach.
I bach. I bach. I bach. Już?
Tak.
A tak jeszcze. Tak, tu. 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 I szybko. I wolno. I szybko. Brawo! I co jeszcze? Przysiady. Dawaj.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
I pompki. Też 10, dawaj. I raz, dwa, i trzy, i cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i 10. I brzuszki. Na dupkę siadamy. Siadaj. O. I tak, kładziemy się na plecy i wstajemy. I raz.
I
I dwa.
I dwa, dwa, trzy,
I trzy. I cztery.
i cztery,
I pięć.
i pięć, i sześć, i siedem,
I sześć. I siedem. I osiem.
i osiem,
I dziewięć.
i 10.
I 10. Piona. Lalo.
Co jeszcze?
Idę biegać teraz.